Dobiegł końca akt drugi Wolnego Strzelca Karola Marii von Webera. Spektakl ten, przypominam, retransmitujemy, spektakl z Grand Théâtre w Genewie. W obsadzie między innymi Olga Pasiecznik śpiewająca partię Anusi. Bartku, jak wrażenia?
No, to jest rola napisana wprost dla Olgi Pasiecznik w temperament tej śpiewaczki, również głos. Partia Anusi to jest ten ukłon Webera w stronę właśnie tradycji Singspielu z jej ludowymi, charakterystycznymi bohaterami. Anusia tutaj właśnie jest przedstawicielką tego ludu w tej takiej bukolicznej, radosnej, bezpretensjonalnej postaci. I ta żywa niezwykle muzyka pełna.
Tak oto kończy się Wolny strzelec Karola Marii von Webera. Spektakl z siódmego listopada ubiegłego roku, który odbył się w Grand Théâtre w Genewie. Dzisiaj retransmitowaliśmy go na antenie programu drugiego. W partii Maxa usłyszeliśmy Nikołaja Szukowa, Aleksander Purer Kilian, Peter Wimberger Kuno, Jakob Huipen, Kacper, Olga Pasiecznik, Anusia, Eliden Agata, Jean Lorrain Samiel, Rudolf Rosen Ottokar i Fiodor Kuzniecow Pustelnik, a także chór Grand Théâtre oraz Orkiestra Szwajcarii Romańskiej. Całością dyrygował John Nelson. Historia dobrze się kończy, ale i myślę, że dobrze potoczyło się to wykonanie.
Tak, no mówiliśmy już przed tym ostatnim aktem na temat wykonawców, a przede wszystkim na temat orkiestry Szwajcarii Romańskiej i Johna Nelsona, który prowadził bardzo sprawnie to przedstawienie, świetnie wyczuwając dramaturgię tego dzieła. Podejrzewam, że nie tylko jego zasługą, ale również reżysera tego spektaklu było utrzymanie tego napięcia również w tych sekwencjach dialogowych, co w przypadku takiej formy jak Singspiel, który przeplata numery mówione i numery muzyczne, jest bardzo ważne. I bardzo wiele inscenizacji wspaniałych od strony muzycznej czasami nie do końca satysfakcjonuje ze względu na spadek napięcia właśnie w tych dialogach, scenach mówionych, z którymi często też niektórzy śpiewacy mają trudności. Tutaj to wszystko toczyło się wartko, miało odpowiednie tempo, odpowiednią dynamikę, co w przypadku tej historii, która mm, ważne, żeby była właśnie opowiedziana taka na jednym oddechu. Mm, tak jak mówiliśmy na wstępie, jest to opowieść według słów samego kompozytora e, Karla Marii von Webera, opowieść o grozie. E, więc właśnie to utrzymanie napięcia, suspensu, powiedzielibyśmy dzisiaj, jest bardzo ważne. I to się wszystkim wykonawcom udało.
Także ogromna przyjemność retransmitować ten spektakl na naszej antenie. Zachęcamy do pozostania z nami, bowiem wieczór operowy trwa do godziny dwudziestej trzeciej, a będziemy mieli dla Państwa niespodziankę w postaci płyt. Ukazał się nowy album, drugi dla wytwórni Deutsche Grammophon, album Eliny Garanczy, która kilka dni temu wystąpiła w Łodzi. Płyta nosi tytuł Bel Canto. W naszym operowym sobotnim konkursie będzie można wygrać kilka egzemplarzy tego albumu. Także niebawem zaprezentujemy rozmowę ze śpiewaczką, którą udało mi się w Łodzi nagrać. No i rzecz jasna fragmentów tej płyty posłuchamy. Teraz e, chciałbym sięgnąć po materiał przygotowany przez Monikę Pasiecznik. Wydarzeniem mijającego tygodnia była czwartkowa premiera Gracza Sergiusza Prokofiewa w operze w Lyonie. Za pulpitem dyrygenckim stanął Kazushi Ono, japoński dyrygent urodzony w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku w Tokiu. W Tokio do, od tego sezonu pierwszy dyrygent opery w Lyonie. Wśród solistów znaleźli się między innymi Aleksander Teliga, Misza Didyk i Marianna Tarasowa. Całość zaś wyreżyserował Grzegorz Jarzyna. Do tej pory Jarzyna inscenizował tylko jedną operę, cztery lata temu Così fan tutte Wolfganga Amadeusza Mozarta w Teatrze Wielkim w Poznaniu. Później próbował przenieść elementy opery do teatru dramatycznego. W dwa tysiące szóstym roku powstało przedstawienie Giovanni oparte na muzyce Mozarta. Grzegorz Jarzyna jest ponadto autorem libretta do opery Zygmunta Krauzego Iwona Księżniczka Burgunda. Jarzyna znany jest ze swoich krytycznych wypowiedzi na temat opery, nie zawsze przemyślanych i wyważonych. Posłuchajmy, co o teatrze muzycznym, o dziele Prokofiewa oraz o przygotowaniach do premiery opowiedział przez telefon Monice Pasiecznik.
Gracz Prokofiewa w Lyonie to jest pana debiut zagraniczny w roli reżysera operowego. Czy świadomie pan odkładał ten moment, czy może były takie propozycje, które pan odrzucał z jakichś względów, czy może to jest taka pierwsza okazja?
Opera nie jest moim jakby głównym nurtem, w związku z tym y, czekałem na ten moment, kiedy dostanę propozycję, która w pełni mnie zainteresuje. Miałem różne propozycje, a ta była dość szczególna, ponieważ przede wszystkim libretto było oparte na Dostojewskim, był to Prokofiew, do tego jeszcze ciekawa obsada rosyjskojęzyczna. Ten projekt jakby u podstaw bardzo ciekawie brzmiał dla mnie.
Czyli nie tylko względy literackie zadecydowały o wyborze, ale także muzyka Prokofiewa. Podobno lubi pan kompozytorów rosyjskich dwudziestego wieku. Jak w pana uchu brzmi Prokofiew? Co pana fascynuje w tej muzyce?
Jest to kompozytor w porównaniu z tradycyjną operą dość awangardowy i sam w sobie już ma dowrześnioną dramaturgię muzyczną.
To znaczy jakby rezygnuje całkowicie z arii yy, na rzecz właściwie ciągłego recytatywu, czy ciągłego dialogu. I jest on bardzo ciekawie dramaturgicznie rozpisany. Proza Dostojewskiego w jego aranżacji, w jego muzyce, w jego dramatyzacji pozbawiona jest psychologicznego rysu. Ta problematyka miłosna, zatracenia, wszystkie tematy, którymi Dostojewski się interesował, nie idą jakby w psychologię, tylko unoszą się w dramaturgię muzyki, która też jest oparta na grotesce, cynizmu, buduje nowe, nowe piętro. Jest to taka typowa praca jakby młodzieńczego kompozytora. Jest tam jakby taka odwaga, bezkompromisowość, radykalność. To było powodem, dlaczego mi ten projekt